Panie prezydencie, dlaczego zorganizowaliście ten happening?
Proszę Państwa, spotkaliśmy się tutaj, aby pomóc sami sobie tak naprawdę, jako mieszkańcy Inowrocławia, bo każdy inowrocławianin widzi, w jakim brzydkim stanie, coraz gorszym zaczyna znajdować się ulica Solankowa. Kierowane są uwagi poprzez prasę, poprzez internet do prezydenta na ten temat. Stwierdziliśmy, że skoro do tej pory pozytywnym skutkiem nie spotkały się nasze inicjatywy podpisania porozumienia z panem starostą na prowadzenie tej ulicy, która jest właścicielem Skarbu Państwa, w imieniu Skarbu Państwa starosta nią zarządza, no to weźmiemy się sami do pracy, co tu nie mówić, może to spowoduje, że jeszcze raz pan starosta przemyśli swoje wcześniejsze decyzje i uda się spowodować, aby poprzez swoje służby ten piękny deptak utrzymywał w należytym stanie. Takim, w jakim stanie my tutaj sąsiedni park uzdrowiskowy utrzymujemy.
A jak się pan czuje z grabiami w rękach?
Tak jak każdy człowiek, każdy działkowicz inowrocławski, każdy właściciel ogródka, żadna praca nie hańbi, drodzy Państwo. Także zachęcam do pomocy i do wsparcia, również z grabiami lub z motyką.